Na tydzień przygotowań to jest w ogóle rewelacja, że spieli się, że sami zorganizowali sobie próby, że potrafili sami się zorganizować. To jest dla mnie wow i szacun, bo o to właśnie w tym chodzi, że trener daje 20%, a tancerz robi z tym całe pozostałe 80%. Ewentualnie konsultuje dalej, co można byłoby jeszcze poprawić i czy ten krok może dałoby się zastąpić innym, lepszym, trudniejszym, ciekawszym, bardziej dopracować detale, jak ręka, jak noga, jak ucho, głowa, wszystko.
Eliminacji najtrudniejsze było zwrócenie uwagi sędziów, ponieważ konkurencja miała widowiskowe kroki i ciężko było zwrócić uwagę sędziów.
Podchodziliśmy jak najbliżej, oczywiście bawiliśmy się tym układem. Myślę, że to zwracało tą uwagę.
Ja jestem zadowolony, czekam na wyniki, liczę na finał, bo ten duet, który został przygotowany, bardzo fajnie pasuje do muzyki. Jest to moja taka najnowsza choreografia na bardzo szybko. Mam nadzieję, że przejdą, że będziecie mogli to zobaczyć.
Przeszliśmy i się z tego cieszę. Postaramy się dać siebie wszystko.
Przeszliśmy do finału, niestety dziewczynom się nie udało, ale my jesteśmy, postaramy się zawalczyć do końca.
No chłopcy, no przypierdzielili, no. Przypierdzielili. Jeszcze mi się nie podoba u nich praca klatki piersiowej, szczególnie przy wszystkich rumbowych rzeczach. Są młodzi, da się to jeszcze wypracować. No pociśniemy na zajęciach, także no jak nie będzie 250 powtórzeń jednego elementu, no to nie zejdą po prostu, no. Tyle.
Oceniamy moim zdaniem nasze wyjście finałowe, czyli solowe do naszej muzyki, ponieważ czuliśmy się w nim najpewniej.
Co rundę nabiera się takiej pewności i po prostu na końcu poczuliśmy to i zatańczyliśmy.
Najtrudniejszego w tej choreografii było, tańcząc do muzyki organizatora, złapać ten rytm i dobrze do niej zatańczyć. Dlatego z boku mieliśmy to szczęście, że nie tańczyliśmy jako pierwsi i mogliśmy dowiedzieć się, jaką muzykę dostaniemy.
Místě Polsko, Michał a Marcin.
Michał Wysocki, Marcin Kurek from Poland, sixth place.
Na místě pátém.
Jestem bardzo dumny, zadowolony. Szóste miejsce, finaliści ekstra, naprawdę ekstra. Tym bardziej, że to jest tylko tydzień przygotowań. To co by było, gdybyśmy się przygotowali dłużej. To jest świeża choreografia, na pewno jest tam kilka rzeczy do poprawienia, parę kroczków do przyspieszenia. Jest rumba, jest do poprawy, trzeba ją troszeczkę utrudnić i zmodyfikować. Damy radę, myślę, chłopaki. Stroje całkowicie zupełnie inne, na pewno nie będą tańczyć w tym. Stroje robocze. Także dali radę, pokazali, że stać ich na to, żeby tańcem przebić się do finału. Teraz trzeba dodać dekorację, wypieścić ten układzik i powinny być pierwsze miejsca same.